Hej kochani, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Kasia, pewnie część z Was kojarzy mnie z mojego Instagrama The Beauty Corner. I właśnie tam ostatnio poprosiłam Was, abyście zadawali mi pytania do mojego pierwszego filmu typu Q and A. Więc mam tutaj telefon, będę zaraz czytać pytania. Jeszcze muszę tylko dać znać, że jest ze mną Pixie, także jak będziecie słyszeć jakieś tutaj y, odgłosy, to ona, nie ja. <laughs> Y, tak więc nie będę czytała Waszych ników, po prostu przeczytam pytania i postaram się na nie y, w miarę sensownie odpowiedzieć. Jeżeli będę patrzyła w podgląd, to przepraszam, y, postaram się nauczyć tego, aby tego nie robić. Y, jak długo mieszkasz w U K? Y, tak więc w Anglii mieszkam y, ponad dwanaście lat, dokładnie w maju będzie trzynaście. Y, czy masz inne zainteresowania poza kosmetykami, makijażem? Mam. Bardzo lubię gotować, piec, lubię architekturę wnętrz i kocham muzykę i fotografię. Czy lubisz miejsce, w którym mieszkasz, miasto? Pewnie część z Was wie, że na co dzień mieszkam w Cambridge i tak bardzo lubię to miasto. Nie myślę o zmianie lokalizacji i tu jest mi dobrze. Kochana, gdzie robisz włosy, bo są mega? Nigdzie nie robię włosów, dziękuję za komplement. W ogóle ich nie farbuję już od jakiegoś czasu. Jeżeli mam ochotę, to bardziej ochładzam szamponami niebieskimi lub czasami zmieniam troszeczkę bardziej różowe, to wtedy nakładam różowy szampon po prostu na jakieś pół godziny, po czym zmywam i one są na tyle jasne, że łapią mi pigment bardzo szybko. Jak długo mieszkasz w U K, to już było. Z jakiego miasta w Polsce pochodzisz? Tak więc w Polsce mieszkałam w Nowej Dębie. Jest to mała miejscowość pomiędzy Tarnobrzegiem a Rzeszowem na Podkarpaciu. Gdzie pracujesz? Ile masz lat? Tak więc trzynastego grudnia skończyłam trzydzieści lat. Mhm. A na pytania typu gdzie pracuję i takie typu chłopak, rodzina, to wolałabym nie odpowiadać i zostawić to troszeczkę bardziej dla siebie. Jak długo znacie się z Anią Fokusowaną i gdzie się poznałyście? Już kiedyś o tym wspominałyśmy. Z Anią znamy się ponad dwa lata. Poznałyśmy się przez internet. Ja do niej pisałam, wymieniałyśmy się różnymi opiniami na różne tematy i pewnego dnia miałam jakieś szkolenie u niej w mieście w Peterborough i napisałam, czy by nie chciała pójść ze mną na kawę po moim szkoleniu. Ania się zgodziła, za co dziękuję. <laughs> I tak została moją przyjaciółką. Jaka była Twoja pierwsza praca? Tak więc moja pierwsza praca to była praca bardzo dorywcza. Typowe początki każdego Polaka, czyli przez agencję pracowałam w jakiejś fabryce i na sprzątaniu.
Jakiego typu filmy będą na Twoim kanale? Tak więc chciałabym, aby to był kanał typowo o tematyce beauty, makijaże, recenzje, denka, jakieś zakupy, yy, testy, tego typu sprawy. Raczej vlogów nie będę kręcić, bo nie uważam, żeby moje życie było na tyle ekscytujące, żeby pokazywać Wam, co robię na co dzień. Czy planujesz powrót do Polski? Na ten moment nie. Ale życie nauczyło mnie, żeby niczego nie planować. Pewnie może na starość bym chciała wrócić, a na razie jest mi tutaj dobrze. Czy posiadasz w swojej kolekcji dużą ilość kosmetyków? To zależy, co dla kogo jest dużo. Jeżeli mielibyście ochotę, to dajcie znać, z chęcią nagram Wam, co znajduje się w mojej toaletce. Jest tego trochę, ale nie przytłacza mnie to, więc chyba jeszcze nie jest za dużo. Dlaczego wizaż? Jakie były Twoje pierwsze kroki w tym kierunku? Co Cię przekonało, by iść tą drogą? Tak więc ja nie pracuję jako wizażystka, nie jestem makijażystką, dopiero się wszystkiego uczę i bardzo mnie cieszy ta nauka, ta droga. Bardzo mi sprawia dużo radości i frajdy. Poznaję fajnych ludzi, dużo się, naprawdę dużo się uczę, jest, polecam. Dlaczego wizaż? Jakie były Twoje pierwsze kroki w tym kierunku? Coś Cię przekonało, by iść tą drogą? Ja zawsze od małego lubiłam kolory, bardzo dużo rysowałam, jak byłam dzieckiem. Nim poszłam do gimnazjum, to bardzo chciałam być projektantką mody. Projektowałam, miałam takie dwa duże pudła, gdzie składałam swoje projekty. Później przeistoczyło się to właśnie w gimnazjum, moja pasja do mody, do makijażu i tak została. Gdzie widzisz się za pięć do dziesięciu lat? Widzę się w swoim salonie osobistym, wypasionym. Tak, tam się widzę. Jako szczęśliwa kobieta z dzieckiem, jednym dzieckiem, bo dzieci jeszcze nie mam. <laughs> Znak zodiaku to strzelec. A praca to, wymarzona praca to właśnie makijażystka, wizażystka. Bardzo mnie kręci makijaż wybiegowy, makijaż taki tak zwany fashion, makijaż, który widzimy często na okładkach różnych magazynów, taki bardziej kreatywny, ekspresjonistyczny, taki makijaż lubię najbardziej. Wymarzone miejsce zamieszkania to gdziekolwiek, gdzie jest ciepło cały rok. Random fact about yourself to może to, że nie umiem pływać. <laughs> Jeszcze się nie nauczyłam, nie zdążyłam. Pies czy kot? No jak wiecie, ja mam psa. Od małego mieliśmy w domu psy, ale to nie jest tak, że kotów nienawidzę, bo kocham wszystkie zwierzęta i nie potrafiłabym wybrać. Z chęcią bym chciała mieć oba zwierzątka w domu, i kota, i psa, ale mój narzeczony nie pozwala. <laughs> Ulubiona kawa, tak więc moją ulubioną kawą jest mrożone latte na mleku kokosowym z wanilią.
Ulubione kanały na YouTube to wszystkie Wam podlinkuję na dole, pewnie nie wszystkie, ale ten właśnie naj naj podlinkuję Wam na dole, żeby nikogo tutaj nie pominąć. Także sprawdźcie sobie opis. Gdzie widzisz siebie za pięć lat już było. Jaki kraj chciałabyś odwiedzić i dlaczego? Bardzo ciągnie mnie do Stanów Zjednoczonych, Miami, Floryda, Kalifornia, Nowy Jork. Chociażby dlatego, że po prostu od małego napatrzyłam się na filmy z tą scenerią w tle i chciałabym zobaczyć, czy w rzeczywistości to wygląda tak samo. Morze czy góry, to zdecydowanie góry, bo nie umiem pływać. Aktywny wypoczynek czy plaża? Raczej plaża, ale nie tak, żeby leżeć plackiem i się opalać, tylko może, nie wiem, jakaś siatkówka, coś takiego. Co, co byś zrobiła, gdybyś wygrała milion złotych? Tak więc pewnie albo kupiłabym mieszkanie, albo zainwestowała w swój rozwój, żeby otworzyć swój wymarzony salon jak najszybciej. Skąd czerpałaś wiedzę o wizażu, technikach i tak dalej? Uczyłam się z YouTube'a. Kiedyś jeszcze, jak byłam młodsza, w gazetach pojawiały się takie tutoriale na zdjęciach. Z tego też dużo się nauczyłam. Także, ale głównie YouTube. Jakie kanały oglądasz na YouTube oprócz Ani wiadomo? To tak jak mówiłam, podlinkuję Wam na dole. Lubisz sport? Oglądać? Jeśli tak, to jaki? Ja nie przepadam za sportem. Jedyne co to lubię bardzo siatkówkę. To jest jedyny sport, który mogę oglądać. Reszta to nie dla mnie. Czy będą u Ciebie na kanale od czasu do czasu jakieś vlogi? No tak jak już wspominałam, może raz na jakiś czas się pojawi, ale tak, żeby regularnie pokazywać życie codzienne, to na pewno nie. Kolejne pytanie. Bez jakiego kosmetyku nie wyobrażasz sobie makijażu? Z jakiego nie zrezygnujesz? To na pewno z kredki do brwi lub pomady, cokolwiek do brwi, bo jak widzicie lub nie, ja jestem z natury bardzo jasną blondynką i moje brwi, gdy nie są pomalowane, są wręcz niewidoczne. Także pewnie byłyby to, byłaby to jakaś kredka do brwi lub pomada, cokolwiek. Co byś zabrała na bezludną wyspę rzecz? Mm, nie wiem. Pewnie mm, pastę do zębów. <laughs> Lubisz czytać książki? Jeśli tak, to jakie? Mam parę książek na swojej liście, które chcę przeczytać, ale ostatnio brakuje mi czasu, żeby cokolwiek zrobić, tak więc y, chciałabym czytać więcej. Największy bubel kosmetyczny to?
Nie mam takowych, bo moje zakupy są bardzo przemyślane. Nie robię impuls, bardzo rzadko, tak może powiem, bardzo rzadko robię impulsywne zakupy, więc ym, moje, moje zasoby kosmetyczne nie mają aż tylu bubli, ale czasami mam tak z olejkiem tym na noc z Kiehl'sa, że nie wiem, czy to zależy od jakiejś serii, czy coś, że y, raz mi bardzo pomaga, widzę mega różnicę, jestem zadowolona, po czym kupuję kolejną butelkę i mnie wysypuje i nie mogę go w ogóle używać. Tu dziewczyny piszą powodzenia, dziękuję. Yy, najbardziej szalona rzecz, którą zrobiłaś w życiu to... Yy, nie mam takiej, nie jestem raczej osobą, która y, skacze na bungee, jakieś y, wesołe miasteczka, nie cierpię karuzeli, jest mi niedobrze od razu. Lęku wysokości jako tako też nie mam, ale nie ciągnie mnie do takich ekstremalnych rzeczy. Mogłabym śmiało chyba powiedzieć, że teraz to, że gadam do aparatu, jest <laughs> szalone. Pięć rzeczy z kolorówki, twoje must have. No to na pewno pomada do brwi lub kredka z Benefitu, tusz do rzęs Urban Decay Perversion, podkład Fenty, rozświetlacz M A C Soft and Gentle, to jest mój ulubieniec wszechczasów, i bronzer z Charlotte Tilbury. Ulubione rozświetlacze mnie interesują, a przy okazji życzę Ci sukcesów, Kasiu. Dziękuję, Agnieszka. No, u mnie z rozświetlaczami jest tak, że y, ja ich mam bardzo dużo, bardzo lubię kupować rozświetlacze. To jest mój ulubiony krok w makijażu. Y, I na ten moment moje ulubione to są rozświetlacze z Ofry, które bardzo polecam, i Anastazja Amrezi, która jest cały czas wyprzedana, a chciałabym sobie kupić na zapas i jedną na prezent. Jaki chciałabyś, by Twój kanał był? Obierzesz jedną sferę, na przykład beauty, czy będziesz mieszać ją również z lifestylem, vlogami i tak dalej? No to jak już wcześniej wspomniałam, yy, chciałabym, aby to był kanał o tematyce beauty. Od ilu lat jesteś w U K to już było. Ulubione marki kosmetyczne, pięć kosmetyków, bez których nie możesz żyć. Czy jesteś bardziej psiarą czy kociarą? Yy, tak więc, jak już wcześniej wspominałam, zwierzęta nie potrafię wybrać pomiędzy nimi, kocham je wszystkie tak samo. Yy, ulubione marki kosmetyczne na ten moment to Charlotte Tilbury, Fenty i Marc Jacobs, Huda i Lime Crime. <laughs> Pięć kosmetyków, bez których nie możesz żyć, no to już wcześniej wspomniałam właśnie. Chętnie się dowiem, jaką pielęgnację stosujesz, ale to chyba na dłuższy film. A krótkie pytanie, czy polecasz paletkę Charlotte Tilbury Pillow Talk na co dzień, czy masz innego ulubieńca? Tak, bardzo ją polecam. Nie mam jej u siebie. Miałam, ale oddałam w dobre ręce. Ja na co dzień używam ostatnio tych cieni z Hudy Melted. Tak, Melted one się nazywają.
Zwłaszcza ten w odcieniu Bubble Bath. Bardzo fajne cienie, długo się utrzymują, mega szybko się wykonuje nimi makijaż i, i bardzo ładnie wyglądają. Dlaczego akurat Cambridge? Dlatego, że kiedy miałam okazję przyjechać do Anglii, to mieszkał tutaj mój ówczesny partner i po prostu przyjechałam do niego. Masz zamiar wrócić do Polski? To już było. Trzy must have w makijażu i pielęgnacji. No to w makijażu, nie wiem, czy chodzi Ci, żeby tak ogólnie powiedzieć, ale jeżeli to podkład, tusz do rzęs i pomada do brwi. A z pielęgnacji olejki, jakikolwiek olejek do nawilżania buzi. Taki jest balsam fajny, lotion z Chanel, uwielbiam go, jak się skończy na pewno kupię drugie opakowanie i mam nawet tutaj, stoi przede mną, nie wiem, czy znacie taki produkt Mario Badescu Drying Lotion. Ale super, że zakładasz kanał na YouTube, masz ode mnie suba, dziękuję kochana. Kolejne pytanie. Dlaczego wyjechałaś do U K i czy kiedyś zamierzasz wrócić do Polski? Kiedyś może tak, na razie jest mi tutaj dobrze, a wyjechałam tutaj, aby zarobić sobie na y, studia. Y, chciałam zrobić sobie rok przerwy, ponieważ po zdanej maturze nie wiedziałam, na jaki kierunek studiów chciałam iść i tak zostałam. Dla Ciebie autorytetem w świecie makijażu. Y, jakiej marki kosmetyki kolorowe uważasz za najlepsze? Z tym autorytetem to jest tak, że ostatnio mam jakąś fazę na Rosjanki. Przepięknie one malują. Zostawię Wam kilka profili instagramowych, które mnie mega inspirują poniżej. A jakie marki kosmetyki kolorowe uważam za najlepsze? Uważam, że każda marka ma swoje lepsze i mocniejsze strony. Jeśli chodzi o cienie, to moje ulubione to są Hudy i Lime Crime. Podkład bardzo lubię Fenty, lubię Giorgio Armani, podkłady bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. Pomadki z Maca, z Charlotte Tilbury lubię rzeczy. No nie mam tak, że jedna marka forever and ever. <laughs> Czy masz ulubiony okres w sztuce, a może dekadę w makijażu? Kiedyś interesowałam się sztuką, jeszcze w liceum. Teraz już mniej. A ulubiony okres w sztuce to może ekspresjonizm, bo właśnie wtedy dużo kolorów się pojawiło i ludzie byli tacy bardziej, właśnie jak sama nazwa wskazuje, ekspresyjni. A dekadę w makijażu, ta mi się podoba. Nie lubię lat dziewięćdziesiątych z tymi brwiami takimi, wiecie, jak od linijki, plemnikami lub coś w tym stylu. I pewnie wiele z Was pamięta telenowelę Zbuntowany Anioł czy inne, gdzie tam kobiety były malo-, mocno malowane, taki full glam i ciemna konturówka i mega perłowa, jasna szminka w środku, wypełnienie ust. Nie podoba mi się to. Także tak, chyba odpowiedziałam na wszystkie Wasze pytania.
Double check. Tak, to już były wszystkie pytania, także jeżeli filmik się Wam podobał, to proszę zostawcie kciuka w górę i jeżeli macie, jeżeli macie jakieś yy, pomysły na filmiki lub co byście chcieli u mnie zobaczyć na tym kanale, to proszę piszcie na dole, ja y, z chęcią coś jeszcze dla Was nagram. Plus chciałam jeszcze dodać od siebie, że jeżeli macie ochotę mnie zasubskrybować, to będę bardzo wdzięczna i proszę o wyrozumiałość na ten filmik, bo samej się nie nagrywa tak łatwo jak z kimś. Czytaj z Anią. <laughs> Tak, to chyba tyle z mojej strony na dzisiaj. Yy, bardzo dziękuję Wam, że byłyście ze mną, byliście ze mną i obejrzeliście ten filmik. Yy, do zobaczenia w następnym. Pa, pa!